Dzień dobry, witajcie w taki szybki unboxing, słuchajcie. Są i one. Są i słuchaweczki, słuchajcie, dotarły. Dziękuję wszystkim, którzy zechcieli em, dołożyć się do tego celu. Naprawdę dziękuję. E, te słuchawki, co miałem na sobie, Sznajsery, czy coś takiego, jak to się nazywa, że tak tu pokażę, o. To jest ta marka, słuchajcie. H sto pięćdziesiąt dokładnie. Słuchajcie, swoje przeżyły, swoje przeżyły. Mm, one mają już kilkanaście lat, naprawdę. I dobrze sobie radziły, słuchajcie, naprawdę dobrze sobie radziły. No ale no, jak była okazja z, zmienić po prostu sprzęt, który już leciwy jest i się udało, także serdecznie dziękuję wszystkim, którzy zechcieli dołożyć tą cegiełkę do tych świetnych słuchaweczek. Przepraszam, że może inny głos jest teraz, bo nagrywam starym O B S-em. Nagrywam ten odcinek starym O B S-em. Nie chciało mi się dzisiaj na szybkiego konfigurować nowego O B S-a pod unboxing. Jeszcze tego nie przygotowałem tej sceny, więc mam tą scenę jeszcze na starym O B S-ie. Także głos, kamerka ta na wprost to jest, to jest kamerka z PlayStation trzy, dlatego taki jest słaby obraz, przepraszam bardzo. Ale to nieważne, słuchajcie, może się do, dokupi drugą kamerkę, żeby chociaż była jakaś takiej w miarę dobrej jakości. Ale najważniejsze jest to, dlatego kamerka jedna jest ta, ta lepsza, czyli Logitecha jest na sprzęt, który dostałem od was. Słuchajcie, jeszcze nie rozpakowywałem. Jeszcze nie rozpakowałem, dopiero co przyszły. Tak to wygląda mniej więcej od tej strony. Z tyłu. Z tyłu cały opis. Z tej strony tak, z tej strony tak, z góry jakiś wieszaczek, kurczę, nie wiem. Nie wiem, wziąć do domu i tak no, nieść za tetę? <laughs> Nie wiem, po co oni robią te wieszaczki, chyba żeby... A już wiem, w sklepie, jak chcą powiesić na te regały. No to może i tak. No i pod spodem znak firmowy. Dobra, słuchajcie. Otwieramy, przy was otwieram pierwszy raz. Otwieram pierwszy raz. Szczerze mówiąc, nie wiem, jak to otworzyć. A, dobra. Się tak otwiera. U. U. No, tu można pizzę postawić. Tu robimy unboxing, tu jeszcze wpierniczamy. <laughs> O panie. Co tu jest? Aha. Takie coś było. W środku takie coś. Coś już prawie wystaje. Chodź tu, chodź tu. Szt. Ło. Poleciały gazetki. Akurat z tej foli-, folijki wyleciało coś. O.
Co my tu mamy? Eee, instrukcje. Hmm. Tak, instrukcja obsługi słuchawek. Spoko. No, na, na tyle trudna, że, że nikt nie wie, o co chodzi. Ale jak coś, to jest instrukcja. Oczywiście po angielsku bądź po chińsku jakimś. Angielska wersja, chińska. Także jak ktoś zna chyba chiński, japoński, to też może tutaj przeczytać. Dobra, daj, dawaj na bok. Eee, to oczywiście ulotka o tym, że segregacja śmieci istnieje w całym, na całym świecie. Ble, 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 ble. Trzeba segregować śmieci i tak dalej. A tu po chińsku coś tam, nie, nie wiem. Tak, tu chodzi o tą właśnie segregację. Dobra. Nieważne. Nieważne papierki. To w tej było, w tej folijce. Ble. Co my tu mamy? Bombę? Siu. Wow. Sakiew. Macie odwrotnie obraz, przepraszam. A to jest Audio-Technica napisane. Macie odwrotnie obraz. O. Fajna sakiew na słuchaweczki, żeby prze przechowywać. Ściągana. Także tutaj będę pieniądze trzymał. <laughs> Sakiew taka dosyć skórzana, ala skóra. Coś takiego ala skóra. Nie wiem, czy to jest skóra. Nie, to nie jest skóra, po prostu to jest jakiś ala skóra po prostu. Od środku już, od środka widzę. Ale... Ale ładnie wykonane, słuchajcie. Ładna sakiew. Ciekawe, jak wytrzymała. Jak długo wytrzyma w pomieszczeniu. Chociaż mówię, słuchawki człowiek nie przewozi tak za bardzo z miejsca na miejsce, żeby je spakować i tak dalej. One będą tutaj wisiały na, jak zwykle na drążku skrzyni biegów. Jak możecie zobaczyć ją. To one tutaj zawsze wiszą tak mniej więcej, o, tak sobie wiszą, o. Może nie widzicie za bardzo, ale tak wiszą na tym drążku. Więc tak to wygląda. Tu już nic nie ma, więc można też na bok. Folijka. I oto one. O. Mm. Ściągamy. O panie. Żeby ściągnąć. Jedno. Fu. Drugie. Fu.
Można je złożyć. W ten sposób właśnie można je fajnie złożyć i do tej sakwy wrzucić. Do tej sakiewki można je z powrotem wrzucić. Audio-Technica. Wy, wy widzicie odwrotnie. Hmm, co my tu mamy? Słuchajcie. Poduszki ala, ala skóra chyba. Chociaż nie wiem, może i być skóra. E, nie chce mi się rozbierać tych poduszek, nie wiem w jaki sposób, na razie nie chcę ruszać ich. Póki są, będą. Jest z tej strony tylko wejście na słuchawki. O, o tu widzicie teraz. Wejście na słuchawki jest po lewej stronie. Czy jakby były po lewej stronie, od tej strony tylko będzie mi zwisać kabelek. Sprężystość ok. Regulacja pałąków. Fajnie, że te słuchawki mają możliwość regulacji kąta. O, widzicie? E, mogą dostosować się do głowy, po prostu do uszów. Nie są prostopadle do, do, do pałąku, tylko jeszcze mogą się lekko wygiąć. O. I zawsze mogą dostosować się do głowy. Bardzo fajne. Jak to u mnie będzie wyglądało? Tu mamy lewą stronę, tu mamy prawą. Powiem wam szczerze, że bardzo dobrze wygłuszają otoczenie. W tych już gąbeczki w ogóle nie miałem. W ogóle gąbki nie było. Nawet nie będę pokazywał, jak to wygląda, bo to koszmarnie wygląda po tych kilkunastu latach. Ale powiem, że fajnie wygłuszają. Chociaż muszę po... O. Fajnie wygłuszają. Fajnie wygłuszają otoczenie. Ciekawe, jak będą słyszalne. Eee. Tu jeszcze mamy taki... O. To ja na razie je zdejmę. Postawimy je tu. Stare założę. A co? Jeszcze niech stare. Dobra, niech jeszcze sobie leżą tutaj. Nie spadną. Tu mieliśmy taki fajny dzyndzel. O. Dobre, co? Znaczek Audio-Techniki. No i, i taki kubeczek. Fajny z tekturki kubeczek zrobiony. Pomyślano. I tu mamy kabelkomanię. Dobra, słuchawki, bo widzę, że was przeciąga za bardzo. I jeszcze jakaś karteczka.
A, instrukcja, jak się blokuje mniej więcej wtyk do słuchawek. To się wciska i przekręca. System blokady gniazda, można powiedzieć. Mamy dwa rodzaje słuchawek. Mamy na takiej... Może rozpocznę. Czuję. O. Pierwszy z nich to taka troszeczkę sprężynka. O. Na takiej sprężynce rozciągliwej można stosować. Eee, z przejścióweczką oczywiście, gruby jack. O, tu jest tylko gruby jack. Czy tu się jeszcze... A nie, taka betola. Słuchajcie, to jest mały jack, a duży jack nie jest wciskany, tylko jest wkręcany. Ale jaja. Wkręcamy, jest duży jack. Także on nawet nam się nie wysunie. Bardzo dobra, fajna, fajna metoda. No i tu jest to wejście specjalne, malutki jack do wejścia do słuchawek. Drugi kabelek jest taki sam, tylko że dłuższy, trzymetrowy, bo ten jest od metra dwadzieścia do trzech metrów się rozciąga, a ten po prostu jest cały płaski, trzymetrowy. Nie będę go rozpoczynywał, nie ma sensu, bo i tak ten, tego będę stosował w miarę krótki. Sprawdźmy, jak to się wtyka. Jak to było pokazane, bierzemy, wtykamy i przekręcamy. I tyle. Jest. I tyle. No i tak kabelek po prostu se wisi. Wielokrotnie ktoś mi, znaczy wielokrotnie mi tu niektórzy podpowiadali mi, tak. Czekaj, zdejmę, bo są naprawdę... Nie jestem przyzwyczajony jeszcze do takiego odsłuchu dźwięku, bo jeszcze nie podłączyłem nawet ich. Nie chcę podłączać, żeby tutaj nie, za, nie mieszać w O B S-ie nagle wejść. E, czy coś tu jeszcze jest? Sprawdźmy. Czekajcie, nie chcę mieszać tutaj wejść w O B S-ie. No i pusto. Także tak to wygląda, słuchajcie. O. E, na razie nie chcę, bo nie chcę założyć, nie chcę podłączać jej, sprawdzić, jak one działają. Zobaczymy na live'ie, jak one będą się sprawowały. E, więc e, nie jestem w stanie określić, jak one działają, ale parametry mają bardzo dobre, e, więc sprawdzimy.
Co do... Co ja chciałem powiedzieć? Dobrze wygłuszają, to najważniejsze. Dobrze wygłuszają te słuchaweczki. Czy są ciężkie? Kurczę, no... Szczerze mówiąc, nie są takie wcale ciężkie. Myślę, że głowa nie będzie aż tak e, obciążona tymi słuchawkami. Jakość wykonania się określi z czasem. Pałąk jest taki lekko skórzany też. E, pod spodem ma skórkę z lekką obiciem gąbeczki. Czy gąbeczka jest w środku, tak? A tu jest tylko skóra, więc jak się skóra wytrze, to pewnie gąbka i też wyjdzie, albo prędzej gąbka się u, u, weźmie i e, gąbka się z, zgniecie. Mm, także fajnie składane. W miarę to ładnie wygląda estetycznie, chociaż kabelek można odłączać. Nie będę się starał odłączać, żeby tutaj tego wtyku nie narażać na wielokrotne odłączanie, załączanie. Eee, wiadomo, im się częściej takie elementy robi, tym się bardziej to wszystko wyrabia. Eee, także kabelek długi. Szczerze mówiąc, nie wiem, czy tyle będę potrzebował, ale my się zobaczymy. Także serdecznie jeszcze raz dziękuję za te słuchaweczki. Zobaczymy, jak one działają. Te naprawdę służyły mi bardzo długo, chociaż je otrzymałem razem, jak kupowałem keyboard. To kilkanaście lat temu, słuchajcie. One naprawdę przeżyły <laughs> tyle, że masakra. I naprawdę fajne, bardzo fajne. Także zobaczymy. Serdecznie dziękuję za te słuchaweczki od was, że udało się zebrać ten cel. Chociaż jak powiedziałem, że ten cel nie był taki pilny, ten cel miał być na dłuższy okres czasu, żeby spokojnie, pomalutku, ale wy nie, nie możecie tam wytrzymać, żeby złotóweczki nie przesłać, więc serdecznie dziękuję. Udało się zebrać to w, w dużym stopniu ponad cel kwota była, także dziękuję wszystkim. I co, widzimy się na live'ach, zobaczymy, jak te słuchaweczki będą prosperowały. Także dzięki za obejrzenie. piętnaście minut live, tego odcinka live'a chciałem powiedzieć. Dzięki serdecznie, trzymajcie się, widzimy się na live'ach. Pa!